Cześć wszystkim, nazywam się Magda i mieszkam tutaj, w słonecznej Esteponie na Costa del Sol. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o Dniu Wszystkich Świętych w Hiszpanii oraz o tym, jak różni się on od obchodów w Polsce i tradycji w Wielkiej Brytanii, gdzie spędziłam ponad dekadę. Tutaj jest to dzień wolny od pracy, który Hiszpanie poświęcają na odwiedzanie grobów bliskich i wspólne refleksje. Día de Todos los Santos, czyli Dzień Wszystkich Świętych, obchodzony jest w Hiszpanii 1 listopada. Jest to ważne święto, podczas którego rodziny odwiedzają groby zmarłych i przynoszą kwiaty. W tym roku listopadowa pogoda w Esteponie przypomina trochę tę, którą kojarzymy z polskim świętem. Jest chłodniej, pochmurnie, ale na szczęście przestało padać. Niestety ostatnie dni były trudne dla Hiszpanii, ponieważ powodzie pochłonęły ponad 200 ofiar. Ogłoszono 3 dni żałoby narodowej.
Una caída de 232 litros por metro cuadrado. La tromba de agua inundó casas, carreteras y vías ferroviarias, llegando a arrastrar vehículos.
Llegaba el agua a tener como 2 metros, donde estamos ahora mismo, 2 metros de altura.
Todos los coches que habían desde aquí y la otra calle, se los ha llevado todos.
W Esteponie cmentarze są pięknie ozdobione kwiatami, a atmosfera tego dnia sprzyja refleksji i spokojnej zadumie, podobnie jak w Polsce. Ciekawostką jest styl hiszpańskich cmentarzy. Nagrobki są tu często umieszczone w pionowych murach, które nazywają się nichos, czyli nisze. To praktyczny sposób pochówku, szczególnie w miastach, gdzie brakuje miejsca. Nie wszystkie cmentarze w Hiszpanii tak wyglądają. Na wsiach nadal można znaleźć bardziej tradycyjne groby, ale w miastach ten styl jest bardzo popularny. W Hiszpanii zapalanie zniczy nie jest jednak tak powszechne. Tutaj dekoracje kwiatowe pełnią główną rolę, chociaż można zauważyć kilka zniczy. Jak obchodzenie Dnia Wszystkich Świętych w Hiszpanii różni się od tego, co znamy z Polski? W Polsce wyjątkowy nastrój budują rozświetlone zniczami cmentarze, a w Hiszpanii dominują kolorowe kompozycje kwiatowe, nadające świętu inny charakter. W obu krajach jest to jednak czas refleksji, rodzinnych wspomnień i wyciszenia. W Wielkiej Brytanii natomiast Dzień Wszystkich Świętych nie jest tak istotny, a większą wagę przykłada się do Remembrance Day, który poświęcony jest pamięci poległych żołnierzy.
Teraz idziemy zjeść sobie coś, co w tym dniu jest podobno bardzo popularne tutaj. Huesos de Santo, marcepanowe ciasteczka wypełnione kremem i buñuelos de viento, czyli lekkie pączki, choć tych drugich wcale nie jest tak łatwo znaleźć. Sami zobaczcie.
Hola. ¿Tienes buñuelos de viento?
Acá no.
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 Okay. No. ¿Dónde?
Buen día.
Oni chyba coś powiedzieli, że za Primorem to ma być, więc rozglądam się.
¿Estos buñuelos? Sí, esto. ¿Quién sabe dónde ella puede conseguir esto?
¿Esos son buñuelos o magdalena?
Dice.
No? Ah, okay. Hola. Hola. ¿Tienes buñuelos de viento?
No, boniato.
Where?
Boniato.
Okay. On this side or that side?
No, this. In the stars in black. This.
Oh, gracias, gracias.
W końcu trafiłam na kawiarnię, w której mogłam ich spróbować.
Sí? Gracias. Por favor. I café con leche. Ej, dostałam w końcu. Dobre, takie pączki.
I naprawdę były pyszne, puszyste i delikatne. To wszystko na dzisiaj. Podzielcie się w komentarzach, jak Wy obchodzicie ten dzień i co jest dla Was najważniejsze. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!